Nie te drzwi.
Jak to?
Proszę pana, nie te drzwi. Urząd podatkowy jest tam naprzeciwko.
No jak to? To te drzwi. Pamiętam jak dziś. Tu stało moje łóżeczko, przykryte takim szkockim kocem. Tam za ścianą moja mama dorabiała haftowaniem.
Tam jest... Tam jest łazienka.
No tak właśnie, mama w łazience dorabiała haftowaniem, bo tam było widniej, a mama miała słaby wzrok. Przepraszam bardzo, że tak się wzruszyłem. Wie pan, przedstawię się. Malinowski.
Filikiewicz.
Jak?
Filikiewicz.
<laughs> Też ładnie.
Może, no niech pan siada, zrobię panu herbatę albo kawę.
Dziękuję. Chętnie kawy, kawy. A może pan ma ptysia?
Co?
To takie ciasko, ptyś.
Nie, nie mam skąd, przepraszam.
Drobiazg. Tylko niedużo wody, proszę.
Tyle?
Tak, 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 dziękuję. Pan jest tu jedynym lokatorem?
Tak, z żoną. Znaczy jedynym z żoną.
Z kim?